Siemano widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj mój brat sobie zagra w FIFA i powiem wam, ile ma lat i jak się nazywa. No chyba już znacie jego imię, więc ja zmykam. Elo!
Elo widzowie, mam 7 lat. Dzisiaj będę grał mecz w FIFA. I właśnie Vini prowadzi piłkę. Nie? Militao. Mbappé! Mbappé, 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 biegnij, biegnij. Dawaj, Mbappé. Jak wbijecie 100 subów, jak będziecie lajkować, brakuje nam mało do 100 subów, to Ksawery stworzy nowy kanał i ja stworzę też swój może kanał.
Robi nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola.
I oczywiście też Ksawery tam napisał gdzieś na jakichś shortsach, żeby zrobić swój nowy kanał wtedy.
Dobrą pozycję.
To
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
właśnie ja będę grał mecz o puchar. Nie wiem, czy to jest finał. No w sumie chyba wiem, ale nie pamiętam, jak tam włączyłem.
Teraz przejmuje Uderza na bramkę! Świetnie teraz to zablokował.
Ja mam właśnie skład Realu.
Lewy w rogu. Ale uwaga, jest potencjał.
A jaki skład tam, to już nie pamiętam.
Stracona piłka. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Dobra obrona. Strzał wyłapany. Kiedy piłka leci prosto w twoje ręce, trzeba się postarać, żeby jej nie złapać. A teraz uwaga! Przechwycił piłkę.
O no, o no, o no, no, no! Ja boy? Nie wtrafili?
Z rożnego w okolice 11.
Napiszcie, kogo wolicie, Szczęsnego czy Courtois.
Teraz może być groźnie. Przyjmuje Wilki. Uwaga!
Nie wtrafili właśnie.
Coś na trybunach mógł nieźle oberwać.
Dawaj 17, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Wario, co to było? Jak nie znacie takich słów, to... Valverde, Vini nie zdążył podbiegnąć właśnie.
0-0?
No.
No to super, czekajcie, ja kamerę wam poprawię.
Co? Rodrigo? Żółta Rodrigo.
Hala Madrid, widzowie!
Łe.
Hala Madrid!
Nie wiem, czy ktoś...
Wiem, przegrali, tak jak wspominałem w poprzednim filmie. 5-2. Dramat!
A przynajmniej Rodrigo trafił rzut wolnego.
No i to była ładna bramka, bo Inaki Pena nie obronił. A Szczęsny dostał telefona.
No właśnie.
W jego trzecim debiucie już czerwona kartka, widzowie.
Ja pierdzielę.
Mbappe, wow!
Chciałem walnąć...
Spalony!
<laughs> Kurde,
VAR! Ale już Mbappe, widzowie, nie ma spalonych.
no mało już spalony.
Coś się w koledze poprawiło, że tak powiem.
Jak młodziak to się nie zna na spalonych. No dopiero 24 lata.
Nie, 25 dokładnie. W tym roku 26.
No.
Lukas Uda, Ładysa, Rinde, widzowie, Luka Waska.
Lucas Vázquez, Casa Miguel. Willy, no coś ty robisz? Ej, Ksawery, ty się kurde tak nie
Co?
Ty robisz tak dziwnie, wiesz, jakby trochę wydziwki.
Wiem, bo umiem robić dziwne dźwięki. Tak no. Widzowie, Leon mnie znalazł sekundę.
<laughs> No.
A ja go tak szukałem. Miałem jeszcze inną kampę, ale widzieli, ale chyba słyszeliście, co ja do niego mówiłem, bo on siedział sobie normalnie na kanapce.
Na kanapce?
Głuptas majtas.
No jesteś Majtasem. Kapitan.
Spalony.
I
Gol! Super! Widzowie, widzieliście to?
Mbappe, żółw Mbappe.
Żółw!
Kylian Mbappé.
No żółw!
No mogłeś podać, hopie, hopie.
Nie, nie dało się, chłopie, chłopie, bo były sparany. Ty się...
Nie, nie jestem na spalonym. Ale nie to co Mbappé.
<laughs>
Rudy, Rudy, no, no.
Anthony!
Rudy, żółta kartka.
Anthony, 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 Rudy, Rudy, Guy, Parany, Smerand.
Napiszcie w komentarzach, czy przykro wam jest, że Toni Kroos odszedł z futbolu, bo Maja jest bardzo ci przykro mi, że Toni Kroos odszedł.
Anthony. Ty, Ksawery, ty mówisz jak dziecko.
Czy wiem, bo mam 9 lat i jestem SpongeBobem, który ma tylko kamerkę do nagrywania i mały telewizor z Xboxem.
A wiesz,
No tutaj się na tym telewizorze i na tym Xboxie się odbywa cała scena moich filmów. Cały scenariusz. Myślę, że pod koniec miesiąca zsumuję wszystkie moje filmy razem. Pierwszy, drugi, trzeci, więc będzie co do...
Ja boy! 1-0, Valverde Federico.
No, ładnie. Greedy Pepsi Skiri. Ten jeden gość to gra w FIFA, ale woli Fortnite'a.
<laughs>
Piszcie, czy gracie w Fortnite'a. No ja grałem.
Ja gram.
Czasami. Od czasu do czasu zagramy sobie dla oglądania.
Może nagramy jakiś film z Fortnite'a podobny nagrywajmy.
Fortnite'a? Ale my w ogóle Fortnite'a nie nagrywaliśmy, chłopie. Dobra, teraz się skupiaj na meczu, a nie na T-Forcie, czyli Fortnite'cie.
Nie.
Dobijamy <laughs> Tritsusa! Nie, no dobra, do niego to tyle widzowie nam subów brakuje, że nie do opisania.
Mbappé? Żółw? Nie, ruszaj się tak.
Co oni mają z tym żółwem? Normalny chłop, no nie no, w sumie przypomina trochę żółwem. Ale Vini to w wczorajszym meczu Barcelona, to nawet piłki nie dostał.
Nic nie pokazał fajnego.
Nie no, dostał, ale nic nie pokazał.
Czas do czasu.
Nie no, w sumie to podanie to miał dobre. Chyba nawet podał przy tej bramce Mbappé.
O, jo, nie.
No chłopie, to teraz się musisz skupić.
Ej, Ksawery, a zrobimy karne jeszcze jak zremisujemy na przykład?
Tak, tylko że nie wiem, czy się w czasie zmieścimy. Następny schodzi.
Rodrigo?
No nic. No już zszedł, już trudno.
Nie.
Dobra, trudno, graj.
Wezmę Gulera.
Nie, nie! Brahim lepszy!
Nie, Gulera lepszy.
Dobra, dawaj, bo się czas pali. Chłopie, on już już schodzi.
No bo ja go nie lubię. Gówniarz mały.
A w sumie Brahim, ale ja lubię, bardzo lubię Brahima, mam do niego ogromny szacunek.
Odjeba.
Bo nawet bardziej go lubię niż Żółw Ninja. Nie no, dobra, żartuję.
Żółwin też lepszy.
Żółw Ninja to najlepszy. Więc mam go na profilandzie. No żartuję, no nie jest najlepszy, bo Ronaldo jest najlepszy.
What the Sigma? What is that?
No, the Sigma. Jest u Jurtu Sigma.
To jest Goat, a nie Sigma.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
To jest Sigma boy. Ja te żonka chodzę.
Tu się zrobił koncert, a nie film. <laughs> Widzowie.
Boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ja te żonka chodzę, boy.
A znacie kanał jak Mr. Kiko? To jest mój kolega. Ogólnie on też gry nagrywa. Piszcie, czy wolicie mój kanał, czy mojego kolegi.
Jak napiszecie, że jego,
To się nie wkurzę.
to się nic nie stanie.
Możecie woleć co chcecie.
My nie zmuszamy, nie jesteśmy takimi chamami na przykład, żeby zmuszać.
Tak. Jasne. Tak, jasne. Jasne. Prosta odpowiedź. Jasne.
A to górę, górę, o, górę, górę, do tego.
Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid. Sanchez! Sanchez, Babylon.
Bellingham.
Piszcie, czy ktoś z moich... Piszcie, znaczy inaczej. Piszcie w komentarzach, jak mnie subskrybujecie, to czy macie kanał na YouTube. To mi wyślijcie, to was zasubskrybuję.
Pozwala rozwinąć się tej akcji. Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Jak mnie Trycus zasubskrybuje, to ja po prostu zwariuję.
<laughs>
Bo Trycus to mój ulubiony youtuber, albo Czajnik. Czajnik też jest spoko. Chłopie, mówiłeś, że nie będziesz przesuwać tego stolika, bo ty zawsze przesuwasz.
Petarda poleciała. No dobra, to nie będę przesuwał. No to się w sumie nie będę przesuwał.
Guler. Czy odważy się podać? Ja jestem komentator. Guler.
<laughs> Nie wiem.
Rodriguez atakuje. Rodriguez! Uwaga, Rodriguez! Czy poda? I czy strzeli? Nie, nie strzela! Rudiger, jak on to broni? Mam na myśli obrońca.
Tak.
<laughs> I spalony! Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Ej, komentujecie jak jakiś Sigma szef. Masz taki dziwny głos.
Niezwykłe podanie. Rodriguez. Drader. Costa. Costa biegnie.
Ja się teraz tak
Drager biegnie z piłką. Drager. A i obroni, broni to. Thibaut Courtois. Bo dla niego to jest proste, a dla niektórych za trudne.
Ja się teraz tak stresuję, że mi nagle strzelą bramę.
No to musisz ich atakować.
Właśnie ja próbuję na przykład do żółwa.
Wow, Leon, wow! Normalnie milion IQ masz.
No żółw. No żółw!
Tam ci się wystawia ktoś. Chyba Vasquez. Nie, Valverde. O, chłopie, co ty robisz? Vini! Coś ty zrobił!
No nie miałem nic!
Przecież mógł strzelić. Dobra, spoko, nic już.
No i tak by mi zabrał.
Nie zabrałby ci. Bo byś to strzelił. Musisz to wygrać!
Ja chcę kartę.
Rader. Drader. Valverde. Drader. Valverde. Drader. Pedri, Rodri, Rodri, Pedri.
No biegnij jakiś na przykład żółw czy...
Ale możesz go kiwnąć z drugiej strony. Dobra, widzowie, ja myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. Uwaga! I siemandero! Bum!